Dzień dobry, dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie w trzecim dniu. Nie, wróć. W czwartym dniu turnieju. Szybko poszło.
Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.
Mamy czwarty dzień turnieju. Ruszajmy na bitwę. Cały czas się trzymamy w 5%. 2852, więc znowu podchodzimy pod 2900. Niebieski, czyli musimy podwoić zielony i mamy podwojony czerwony. I pytanie, czy lepiej nam jest podwoić czerwony, czy lepiej nam jest podwoić niebieski? A miejmy podwojony czerwony, bo on też jest fajny. Zobaczymy, zaatakujemy. Ostatnio tego czerwonego dużo... Ach, lepiej by było, jakbyśmy podwoili niebieski, bo niebieski bije lepiej niebieski. Tak mnie się wydaje, prawda? Więc lepiej mimo wszystko tutaj w tej chwili mieć podwojony niebieski. A gra za chwilę nam pokaże, co lepiej mieć podwojone. I wszystko się wyjaśni. Atakujmy. No i bez znaczenia, czy niebieski, czy czerwony. Widzę, że podobnie, chociaż czerwonego ciut więcej, ale to jest śladowe różnice, bym powiedział. Nic mi tu nie rób, ale czerwonego dało w bród, jednak mimo wszystko. W brud. A niebieskiego... Aha, ale my czerwony i tak mamy Sudriego, to dobrze. Zapomniałem, że mam Sudriego, myślałem, że go nie dałem, a go dałem. Czy to już mi pozwoli niebieski załadować? Nie, a szkoda. Ten znowuż niestety odpali i nam znowuż namiesza. I niestety też ten odpali. Kurde, no ej. Naprawdę? I jeszcze ona uleczy ich. Ale mnie teraz rozwalili. Ojejku, zmietli mnie z powierzchni ziemi. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Kurde. No ale kicha po prostu. Kicha i kaszana. Wszyscy podpalali, bo nie mieli robali. Dobra. Jednego wykończyliśmy, czyli jakiś śladowy punkt wszedł. Ale to wszystko w tym temacie. No nie, z takimi koksami to ja już tutaj nie mam co walczyć. To będzie szybki dzień, już nie będę go przedłużał. Dalej. Niebieski. Nie, jednak wolę tutaj. Chociaż czekajcie. Tak, wolę niebieskiego, bo mam dwóch czerwonych. Atakujmy. To będzie najszybszy film ze wszystkich. Mam nadzieję, że tu wpadnie zielony. I wpadł. I to jest dobra wiadomość. I teraz zrobimy to w taki sposób. Raz. Dobrze, niedobrze. Dobra, tu się nie będziemy cyckali, od razu odpalamy ten diament, bo to nie ma na co czekać. Odpalamy swojego lekarza i odpalamy krzewo niedźwiedzicę i milion fioletowych klocków, a zaraz potem drugi milion żółtych. Dobra, zielony poszedł. Czyli tu już zakładam, że walka będzie do przodu, chociaż na razie nie mamy za bardzo jeszcze czym atakować, bo kolory nie idą tak jak iść powinny, albo tak jak iść ja bym chciał, żeby szły. Dobra, wszystko w krzewo. Dobra, tu mamy tak.
Krzewo jeszcze się trzyma. Kurde, dajcie mi jakieś klocki do jasnej anielki. Walczymy tak i tak. Dobrze, to nam pozwoliło wybić drugiego. To nam pozwoli, mam nadzieję, wybić trzeciego i może nawet czwartego. Tak. Tak też się stało. Odpalamy krzewo niedźwiedzicę. Spróbujmy załadować czerwonego. Spróbujmy tu pościągać. Może coś wpadnie. Tam widzę się niebieski ułożył jeden drugi. Tu niebieski z zielonym to jest dobrze, bo się uleczymy. Bo tą krzewinę nami cały czas walą. Tu może niebieski. Jak zwykle lecą wszystkie kolory inne, no ale spoko, dobrze, że w ogóle coś leci. I odpalamy to w taki sposób. Wow, udało się. Druga walka do przodu, też z mocnym przeciwnikiem, ale chyba nie tak mocnym jak tamten. Ruszajmy na bitwę po raz kolejny. 2809. Niebieski na froncie, czerwony obok. Atak. I ten magii piekielnik, który będzie nam wskrzeszał. Miejmy nadzieję, że on nie zdąży odpalić. Atakujmy. Jak tu podejść do zielonego, co? On tu jest, ale nie za bardzo jest jak do niego właśnie się dobrać. No i tu też nie weszło. Kurczę. Ale słabizna. W ogóle nie mam możliwości robienia czegokolwiek, no. Przecież to są jakieś jaja. Zobaczcie, mam tylko po jednej możliwości przesunięcie... Po jednej możliwości. Mam tylko możliwość przesunięcia jednego klocka, to chciałem powiedzieć. No dobrze, chociaż to ten niebieski, ale nam teraz mocno pociągną właśnie w krzywika. Czerwonym na razie nie ma sensu. No ale musimy tym czerwonym. Dlaczego nie ma sensu? Bo jest mało tych. Mało tarcz czerwonych, ale właśnie była szansa, że go wykończymy. Dobra. Tu musimy pójść w magiego zdecydowanie. O kurde. Cholera, nie zauważyłem, że tego mi wywaliła. Chciałem rozwalić magiego i tego jednocześnie. Ale teraz to muszę tego rozwalić. Bo zaraz magii mi się odrodzi. I też będzie nieciekawie. Czy zdążę odpalić zielonego lekarza? To się zaraz przekonamy. Miejmy nadzieję, że to teraz nastąpi. A jeszcze ty nie tak, klocku, nie ładuj ich. No dobra, uda mi się odpalić zielonego lekarza i uda odpalić mi się krzewo niedźwiedzicę i to jest jakaś pocieszająca w miarę wiadomość, bo teraz się będę znowu skupiał na zielonym. Ależ on mnie mocno walnął, mimo tych osłabień. Bardzo mocno. Teraz podchodzimy zielonym i staramy się tą meduskę niby wykończyć, ale ile ona tu jeszcze będzie miała to dziadostwo swoje? Właściwie już skończyła. Okej.
No teraz jak ją to już skończyła? Już nie ma. A nie, ma jeszcze, przepraszam. Dwie tury, nie zwróciłem uwagi. Uch, jakiś zamulony jestem. Dwie tury. No to nie ma co czekać, bo ona nam odpali przez te dwie tury. To lepiej ją załatwić w taki sposób. I w taki sposób. I może w taki sposób zielonego. Dokładnie. Widzicie? Udało się. Tam magii niestety też narozrabiał, bo on się też odrodził. Ale co tu teraz zrobić, żeby tamtego nie walić? Niebieskiego. Zależy mi, żeby tego drugiego w tej chwili wykończyć. O właśnie tak. I świetnie. I nie ruszając Magiego, postaramy się skończyć tę grę. Właściwie to już chyba ruszając. On nas teraz walnie, ale nie za mocno. Podejrzewam i krzewika. Dokładnie tak jak podejrzewałem. Tutaj i tu zielony i czerwony. I to powinno być po robocie. No, musiałem się trochę tutaj namurzyć. <clears throat> Głos mi się zawiesił. Namurzyć, tak chciałem powiedzieć. Żeby nie paść, bo wyglądało to groźnie. Ruszajmy na kolejną walkę. Zostały nam jeszcze dwie. Znowu to samo. Niebieski. A co to jest w kostiumie? Oj kurczę, patrz, oni wszystkich w kostiumach prawie ma. Tego ma w kostiumie. A ten w kostiumie dzieli moje obrażenia, czyli będą mnie szybciej bić. Ten minus 40 do precyzji, on jest bez chyba kostiumu. Już nie pamiętam, jak wyglądał w kostiumie, chociaż może nie jest w kostiumie. Piekielnie mocni. Ten zadaje 125 wszystkim i minus 24 regeneracji many. To nas spowolni mocno, jak on odpali. No i Azar też szybko atakująco 170 obrażeń celowi pobliskim. Nie przewiduję, żeby tu się coś udało zadziałać. Taki będę szczery z wami. No ale co zrobić, no. Nie ma co tutaj narzekać. No. Dotrwaliśmy tak długo, to musimy próbować walczyć dalej. No ale klocuszki nam nie chcą pomagać. Zdecydowanie nie chcą. Czerwony się naładujesz? Naładujesz się, ale jest mało czerwonych tarcz na planszy. Dlatego nie za wiele zrobisz. No właśnie, 197 obrażeń, zresztą takim harpaganom to co my tu możemy? Uderzymy tutaj, bo zejdzie nam jeden klocek zielony. Sudriego. Na szczęście walną w najmocniejszego i na szczęście, no właśnie, ale teraz to już będzie sieczka ze mnie. Tym bardziej, że nie mam jeszcze zielonego, który mógłby odpalić. Dobra, ruszmy tutaj, może, o właśnie, wpadnie jakiś zielony. Zabolało. Jak to mocno zabolało. Zobaczcie, co tu się stało. Dwa uderzenia. I mnie praktycznie nie ma. Na szczęście nie zdążyła odpalić Azar. I teraz mam dylemat, bo tak, na pewno muszę się uleczyć. To w ogóle nie gra, nie podlega dyskusji, ale mam możliwość odpalenia w tej chwili misia niedźwiedzicy, ale czy ja chcę to robić? Dlaczego się zastanawiam? Dlatego, że za chwilę odpala Belit, a Belit ściągnie ze mnie ten Zdezaktywuje tę umiejętność u mnie. Ale jeżeli tego nie zrobię, to Azar na pewno mi wykończy jednego, a jak uderzy dobrze, to trzech, więc zdecydowanie niestety muszę krzewo niedźwiedzicy odpalić. Nie mam się w ogóle nad czym zastanawiać. No właśnie, to nam pozwoliło przetrwać. Niestety mocno przywalili. Ja dalej nie mam tutaj co robić. Nie wiem, którego rozwalać. Czy najpierw pasywnych? No muszę tych na początek spróbować. Ten i tak dzieli obrażenia, więc to nic to nie zmienia. Ja nic tu ciekawego nie dostaję. Ani czerwonego, ani niebieskiego. Kurde, no kompletnie nic. Na szczęście udało nam się rozwalić tego. I w tego wjedziemy czerwonym, dlatego że możemy. Niestety nie udało nam się go rozwalić do końca i on już trochę namiesza. Wow. Czy nam się uda rozwalić tych dwóch? Jednego na pewno, ale czy dwójkę? No nie, Azar... Jest! Azar poszła! W diabła. Hu, hu, hu. Zieleń. Ludzie, zieleń. Czemu tu nie ma zielonego żadnego? Czerwony jest, ale czerwony nam niepotrzebny. Jest i zieleń, jest i ona. Ale czy ja zdążę przetrwać, zanim ona mnie zaatakuje? Chyba zdążę. Ona ściągnie efekty. Dobra. Ciach bajera. Jesteśmy w o wiele lepszej sytuacji. Jak to się nagle poprawiło. Tak się nagle poprawiło. Szare burę, ciemne niebo. Mhm. I skończyła się kaskada. Ja cię strzelę. I to już teraz, bo może cię rozwalę, a może nie. Jak tam poszło. Hu, hu, hu. Spocony jestem cały, jakbym na wojnie mieczem wywijał. Udało się. Mega, mega, mega trudny przeciwnik. Jakby miał jednego atakującego więcej, albo inaczej. Gdyby ten gość, Pain, dał Gunnara, którego miał, świetnie wybrał, ale w kostiumie go użył, a powinien go użyć bez kostiumu. Wtedy on rozdzielałby obrażenia na siebie i oni by mi kompletnie nic nie zrobili. Ponieważ rozdzielił obrażenia na mnie, to widzieliście te ataki w pierwszej serii. One spowodowały, że ja zostałem z małą ilością energii, ale wszyscy mi przeżyli. W przeciwnym wypadku, gdybym nie miał tego dzielenia na sobie, to by mi na pewno zabił jednego albo dwóch jakiś i już by było po grze. Więc Gunnar w kostiumie tylko jeżeli wy atakujecie, czyli jesteście na poziomie trzech gwiazdek, chcecie osłabić przeciwnika, to tak, ale ja i tak nie polecam. Zdecydowanie polecam używać Gunnara bez kostiumu, bo wtedy spisuje się dużo, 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 dużo lepiej. Okej. Ruszajmy na ostatnią bitwę. Zobaczmy, kim nas tutaj poczęstuje. No i dalej ostro. Gunnarek. I tu jest właśnie Gunnar bez kostiumu, a wolałbym, żeby był w kostiumie. <laughs> To, o czym przed chwilą mówiłem. Jeżeli Gunnar w kostiumie odpali, to generalnie ja jestem pozamiatany. Mógłbym tu spróbować ewentualnie dać jeszcze jakąś postać ściągającą. No właśnie, coś ściągającą. Przede wszystkim dwóch niebieskich. Jakbym miał jakąś niebieską ściągającą, to nie mam też za kogo. Efekty z nich.
Sokolnik będzie leczył. Tu bym chyba potrzebował pocisnąć trzecim niebieskim mimo wszystko. Ale ja nie mam nikogo ściągającego efekty z nich. Ten nie ściąga efektów. 300 obrażeń celowi minus 34 przez 3. Mhm. Tutaj jeszcze odporny na dolegliwości ze statusu. Gunnar też jest. Im więcej mają przeciwnicy, tym większe obrażenia do 400. To chyba tego bym poleciał, bo on jest też dosyć żywotny. No trzeba tutaj spróbować iść w klocki, bo nic innego nie zrobimy. Natomiast jak Gunnar odpali, to i tak jesteśmy w czarnej. Oj, kurka wodna, no czemu tak? Czemu ty, Gromie, tak mocno testujesz? No to teraz czerwony. Jakiego grzyba mi tu czerwony, no? Co za... No zobaczcie, no to jest jakiś dramat. Dobra, jesteśmy pojechani. Bo tu nie damy rady kompletnie nic zrobić, bo wystarczyły mi 3 czy 4 klocki teraz, ale tych 3 czy 4 klocków oczywiście nie dostanę, bo mamy milion czerwonego, nie? Ojejku, jejku, jejku, jejku. Ona będzie leczyła nieustannie, a ja się będę nieustannie bawił. Jeszcze całe szczęście, że odpalił mi lekarz, ale niech im nic więcej nie odpala. Ale zobaczcie, fiolet i niebieski. Fiolet tak, jest po prostu w ogromnej ilości. Czerwony też całkiem nieźle. Czyli wszystkie te kolory, których nie potrzebujemy. No a zobacz, one odpalają jeden za drugim. <laughs> Jak z karabinu maszynowego. A ja w tej chwili to już im nic nie robię. Nie, to będzie gra tylko taka na przetrwanie. Tu bym musiał dostać... Chociaż w tej chwili to już bym nic nie musiał dostać, bo jak odpalił Gunnar, to już i tak jest pozamiatane, nie? No właśnie. Już niebieskim niewykończony jest u mnie. Czyli już nawet nie będę mógł uderzać tym niebieskim. No oni, ale strasznie mocno uderzają, strasznie. A, bo oni są jeszcze wzmocnieni. No tak. Ona będzie leczyła, nawet mi się tutaj już nie chce kontynuować tej gry. Bo już jestem zły na to, jak te klocki kiepsko po prostu lecą. No, Gunarek. Dobra, wykańczajcie mnie, wykańczajcie. Tu nie ma co. Dobra, uciekam z tej gry, bo nic tutaj nie zrobię. Dalej. Starczy na dzisiaj, przetrwaliśmy do ostatniego dnia. Jutro zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Dziękuję wam serdecznie, pozdrawiam i miłego dnia. Trzymajcie się, hej, cześć.
Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.